Kręcimy właśnie spoty, których bohaterami są psy i ludzie w różnych sytuacjach i chodzi o to, żeby pokazać, czy pies może być dopasowany do właściciela i odwrotnie. Ze mną jest Buster. Tak, to ja. Który będzie grał właśnie w szachy z naszym tutaj aktorem.
Jest taki teatralny przesąd, że nie należy grać ze zwierzętami, dziećmi i minerałami i do tej pory mi się udawało. Czasem w filmie pojawiał się pies, ale to akurat nie ja musiałem z nim grać. Tutaj sytuacja jest taka, że jedynym moim partnerem będzie pies. On jest troszeczkę nieprawdziwy, jest animowany i w związku z tym liczę na to, że nie będzie lepszy ode mnie.